Segment karpiowy Mikado jest bardzo szeroki, ale w tym filmie pokażemy Wam, jakie produkty wybrać na start. Karpiowanie nie musi wiązać się z ogromnymi kosztami, ponieważ nasze produkty cechuje bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Do rozpoczęcia karpiowania wystarczą podpórki, natomiast ja zdecydowałem się dzisiaj na zabranie rodpoda. Jest to starter pod Free Rod od Mikado. A dlaczego rodpod? Ponieważ jest bardziej uniwersalny niż podpórki. Podpórki możemy wbić wyłącznie w ziemię, natomiast ja dzisiaj łowię na pomoście. Dzięki temu mogę ustawić tego rodpoda w dowolnym miejscu. Nieodzownym atrybutem każdego karpiarza są sygnalizatory. Ja zdecydowałem się na sygnalizatory EcoCarp. Są to sygnalizatory niedrogie, natomiast spełniają wszystkie wymagania karpiarza. Mamy tutaj ustawienie głośności, tonów oraz czułości. Przyjechaliśmy na karpie, natomiast złowiliśmy jesiotra. Skusił się na bardzo malutkiego pinsika. No nie będę zmieniał przynęty, bo na większe nie chcą na razie brać, a takie małe przynęty może skuszą też i inne mniejsze karpie, po które tu przyjechaliśmy. Także wypuszczamy jesiotra do wody i bawimy się dalej. Skonstruowanie zestawu karpiowego przy pomocy gotowych akcesoriów jest bardzo proste. Wystarczy leadcore z bezpiecznym klipsem, wszystko już jest zawiązane oraz gotowe przypony. W tym przypadku będą to przypony z wkrętką. Będę tutaj montował kulkę typu pop-up. Jedyny węzeł, jaki musicie wykonać, to połączenie żyłki głównej z leadcorem. Cała reszta na szybko złączki. Super prosta sprawa.
Karpiowanie kojarzy się zazwyczaj z tym, że karpiarze zabierają ze sobą pół mieszkania na ryby. A jak zaczynacie, to wcale nie musi to tak wyglądać. Wystarczy kilkanaście podstawowych produktów. Na przykład takie etui na ciężarki z przegródkami. Pokrowiec, tak jak widzicie, ma tutaj przedziałki. Możecie sobie powkładać ciężarki o różnych gramaturach i z różnym przeznaczeniem. Ja mam rzutowe, mam również ciężarki do wywózki, mam też takie ciężarki kamienne i tu jest dodatkowa kieszonka zapinana na suwak, w której możecie schować na przykład baterię do sygnalizatorów. Warto zaopatrzyć się w materiały P V A, czyli szybko rozpuszczalne w wodzie. Mikado ma w swojej ofercie zarówno siatki, jak i torebki szybko rozpuszczalne. Ja akurat mam tutaj siatkę o średnicy czterdziestu czterech milimetrów i najbardziej lubię stosować właśnie siatki, ale są też wędkarze, którzy wolą torby, które mamy w wielu rozmiarach i każdy znajdzie na pewno u nas coś dla siebie. Nieodzownym elementem wędkarstwa są torby. W tym przypadku przeznaczeniem mojej torby jest przechowywanie kulek zanętowych, kulek hakowych i różnych dipów. W ofercie Mikado znajdziecie całą masę różnych toreb w różnych przedziałach cenowych. Karpiowanie to nie tylko duże ryby. Zakładając małą przynętę, musimy być świadomi tego, że możemy też złapać niedużą rybkę. Taką jak ten śliczny linek. Ten maluch pokusił się na pojedynczą kuleczkę w kolorze pomarańczowym. Każdy karpiarz musi być wyposażony w matę. Ja mam akurat ze sobą matę Territory. E, zabraliśmy też na testy nowy worek. E, w worku tym możemy przechowywać rybę, e, ale możemy też bardzo łatwo wypuścić ją do wody. I generalnie na tej zasiadce ona służy mi właśnie do tego. Nieważne, czy robicie przypony sami, czy kupujecie gotowe, na pewno przyda Wam się takie pudełeczko. Jest to nasz nowy rig box. Z jednej strony pudełko jest wyściełane pianką i tutaj montujemy przypony. W moim przypadku są to gotowe przypony Mikado. Z drugiej strony mamy takie małe przegródki, w których możemy umieścić drobne akcesoria właśnie do konstruowania przyponów. W moim przypadku środkowa, e, przegroda jest przeznaczona na igły oraz nożyczki. Wy możecie to pudełko wykorzystać do indywidualnych potrzeb. Nieodzownym elementem są swingery, które napinają nam żyłkę, lub hangery. W ofercie Mikado znajdziecie zarówno jedne, jak i drugie w różnych opcjach. Każdy znajdzie coś dla siebie. Musicie jakoś transportować swoje wędki, także w naszej ofercie znajdziecie rozmaite pokrowce na dwie, trzy wędki w różnych długościach. Sprawdźcie.
Karpiowanie, jak wiecie, to zajęcie stacjonarne, więc warto zadbać o swoją wygodę. Ja zabrałem ze sobą fotel Basic Chair, który jest bardzo lekki, ma kompaktowe wymiary i zmieści się do każdego samochodu. No, bez fotela nie wybieram się na ryby. Łowiąc karpie chodzi o to, żeby łowić coraz większe okazy, więc niezbędna będzie waga. Oferta Mikado to bardzo szeroki wachlarz produktów, zarówno dla wędkarzy bardziej zaawansowanych, jak i dla tych początkujących. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać wędki z serii Intro Carp, czyli wędki z naszej budżetowej serii, które charakteryzują się tym, że za bardzo atrakcyjną cenę dostajecie produkt bardzo wysokiej jakości, super design z cienkim blankiem. Wędki te są trzyskładowe i występują w długościach trzysta, trzysta trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt i trzysta dziewięćdziesiąt. W tych dłuższych, czyli trzysta sześćdziesiąt i trzysta dziewięćdziesiąt, przelotka startowa to jest pięćdziesiąt milimetrów, czyli wędki, którymi spokojnie możecie rzucać na dalekie dystanse. Wędki trzymetrowe do wywózki na ponton, tudzież do wywózki łódką zanętową sprawdzą się Wam doskonale. Wędki z dużym zapasem mocy, są to wędki trzy L B o krzywej ogięcia trzy L B. Parasol nie jest niezbędny podczas łowienia karpi, natomiast na pewno bardzo zwiększa nasz komfort, w szczególności w słoneczne dni. Atrybutem niezbędnym dla każdego wędkarza jest oczywiście podbierak. W przypadku wyboru podbieraka karpiowego pamiętajcie o tym, żeby jego głowa miała jak najszerszy rozstaw, bo nigdy nie wiecie, jak dużą rybę złowicie. Ważne jest też, żeby siatka była dość głęboka. My w tym momencie używamy takiego podbieraka z krótką rączką, e, dlatego że chcieliśmy wybrać sprzęt minimalistyczny, taki, który zmieści się do każdego samochodu. Podczas każdej zasiadki karpiowej nieodzownym elementem są drobne akcesoria, tak jak w tym przypadku igły i wiertła do kulek oraz nożyczki do plecionki, tudzież żyłki. Już mieliśmy się zbierać i chcieliśmy Wam nagrać taką informację, że nie za każdym razem wraca się z wielą, dużą ilością ryb na koncie i że nie złowiliśmy karpia, natomiast przed chwileczką taki mały łobuz się zameldował na lewej wędce. Zaraz Wam go pokażemy. Pełnołuski karpik, bardzo silny, bardzo fajna walka.
No i na sam koniec taki piękny łobuziak nam się trafił, pewnie z półtora kilograma. No ale fajny, pełnołuski, świetna walka, bardzo silna rybka. Wypuszczamy do wody. Zobaczcie, jak fajnie, jak łatwo można teraz wypuścić rybę do wody za pomocą worka.